Cześć, tu ja, Krystek. Witam was w kolejnym odcinku Pikselowych Opowieści. I tak, jak widzicie, zrobiłem sobie łuk. Chwila. To jest Diego, to jest Hero, dobra. Przepraszam cię, zapomniałam, że ja łuk trzymam. Naprawdę, przepraszam. No dobra. I dzisiaj idziemy na wyprawę w poszukiwaniu gliny. Chwila, zrobię sobie łódź. Albo dwie. Dobra, mamy łodzie. I tak, no chodź. No tak, idziemy, idziemy, chodź. Chodź. One powinny się teleportować do mnie. Dobra, teleportował się. Jeszcze chwilka, ja ustawię sobie stoper. Dobra, stoper jest. Jeszcze tylko zamknę drzwi. I możemy ruszać w podróż. Więc tak, szukam gliny. Tutaj wygodziłem sobie trochę teren, ponieważ rzadko kto robi w let's playach bazy pod ziemią. Ja postanowiłem tutaj sobie zrobić taką ładną, dużą. Zrobię jakieś doprowadzenie tutaj, tu będę mieć swoje kopalnie. Tutaj wszystko przeniosę do głównej bazy, którą zamierzam właśnie tu zrobić. Tak, podkopię się, ładnie sobie tam w środku urządzę. Tutaj będzie wejście. I tak, wejście chcę mieć dość spore i chcę je właśnie zrobić z cegieł, żeby było ładnie. To tak sobie myślałam, że może ze szkła by zrobić tą podłogę, żeby w nocy widzieć, co tam na górze jest. I tak. Dobra, idziemy. Dobra, i szukamy gliny. Mam nadzieję, że coś się znajdzie. Dobra. Jeszcze może będę sobie stawiać jakieś klocki cobblestone'y, żeby wiedzieć, którędy mam wrócić. Chociaż mam nadzieję, że aż tak strasznie daleko nie będę musiał wypływać. Na razie gliny nie widzę. W ogóle. Ujdź. <gasps> Ach, ja głupi. Głupi, głupi. Gdzie tutaj jest glina? Mogą być lekkie lagi, bo będzie się generować nowy świat. Tam widzę sporo piasku, to powinna być i glina. Jak sobie Diego z Hero radzą? No, tak sobie. Więc płyniemy tam. Już noc? Nie! Dobra, jak coś to powalczymy. Mam łuk, tylko że ze strzałami będzie problem. Niestety, mam tylko 5. Ale jakoś to będzie.
Teraz tylko tak, żeby nie zniszczyć łodzi. Dobra. Jest tu coś gliny? Nie ma. Nic. Kompletne zero. Niedobrze, bardzo niedobrze. Nic nie ma gliny. Kurde. Wiecie co? Ja zrobię krótkie cięcie, wrócę do bazy, zrobię łóżko, a gdybyśmy na następną podróż musieli się przespać, jak będzie noc, złapie nas jak teraz. Ja wracam za sekundkę. Dobra, mam bonusa. Wysadził mnie creeper. O Jezu, i nie będzie pewnie Diega i Hero'a. A nie, a no tak, ja tutaj się respawnuję teraz. Gdzie masz brata? A, tam jest. Chodź, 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 chodźcie. Uff. Już myślałam, że będę w innym miejscu, ale dobra. Co my tu mamy? Musimy się w coś zabezpieczyć. A. Dobra. Weźmiemy sobie to. To. Kurde, łuk straciłem. O Boże. O kurde, nic drewna nie mam. Dobra, idę spać. Ale lak. Idę spać. Dobra, wstałem. Idę zaraz po drewno, no. Tam już widzę creepera. Ach. Dobra, trzeba będzie wziąć drewniany. Ze starych czasów. No chodźcie, chodźcie. Tutaj, tak, tu, tu, tu. Tak. Ty jesteś... Dobra, ty jesteś hero. No. No chodź, Diego. Tutaj. Chodź, teleportniesz się. Ojej, jesteście, jesteście. Dobra. O Jezu. Wszystko spaprałem. A mi się teraz nie chce iść po tą glinę. Naprawdę, tak mi się nie chce.
Wiecie co? Nie, już nie zrobię tego wejścia z cegieł. Już się nie opłaca wypływać tak daleko, żeby tylko trochę z cegieł zrobić. Kto mnie tam popycha? Zbiorę sobie po prostu drewno, zrobię nowe narzędzia i... O Boże, ja mieczem biłem ten drzewo. Zrobię nowe narzędzia i wykonam mój plan podziemnej bazy bez tego, bez cegieł. No. I dzisiaj spróbuję jeszcze osiodłać świnię. Jak pewnie widzicie, wziąłem sobie siodło, żeby mieć zadanie. Wziąłem sobie ten. Dobra, co by tu zrobić? Na pewno 2 kilofy. I tak, siekierkę i 2 łopaty. Żelazem się przetopiło. I przetopię sobie jeszcze piasek. Dobra. Co by stąd jeszcze wziąć? No, nic tutaj za bardzo nie ma takiego potrzebnego, aż tak. Dobra, najpotrzebniejsze rzeczy mam. Chodź, chłopaki. Sorry za lagi. Minecraft to ci jest. Już dobrze, to dobrze. A więc tak. Tu chciałam mieć wejście. Boże. Znowu nie kopię łopatą. Tutaj będę mieć wejście. Posuńcie się trochę. Więc tak. No, idź! Idź stąd! Idź! Tam gdzieś! Pójdź sobie, idź. No, tam. A ty siedź i tam masz iść. O tu. A ty... O tu, tak. Bardzo dobrze. Głupia owca. Dobra.
Dobra. A jestem wkurzony, że tam wszystko straciłem. Ale dobra. Pierwsza śmierć musi kiedyś być. Przecież, no nie? Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Bardzo się cieszę, że mnie rozumiecie. Dobra, dobra. Teraz tak. Dobra, jeszcze jeden stopień sobie kopię. I tutaj z cobblestone'a sobie jakoś to ogrodzę. Na szczęście cobblestone'a mam dużo, więc nie muszę się o to bać. Wiecie co, ja zrobię krótkie cięcie, zobaczę, czy się nagrywa, bo ostatnio coś mi szwankuje. Zaraz wracam. Dobra, wróciłem, sprawdziłem mikrofon, wszystko jest dobrze. I jeszcze... No tak, zacząłem już budować, a postanowiłem... Uznałem, że no... To praktycznie było kopanie tylko w ziemi, więc uznałem, że to nie będzie nic ciekawego, więc nie nagrywałem tego, żeby was nie zanudzać. Zrobiłem wszystko teraz, to tylko trzeba ładnie zrobić. Tak to wygląda. Wiem, bardzo dużo przestrzeni, ja już mam plan, jak ją zagospodarować, żeby było ładnie. Już tylko kwestia czasu, a teraz będę, no czy, znaczy, no, będę to ozdabiać szkłem. Tak jak mówiłem, żeby widzieć, co jest na zewnątrz. Chociaż czy ja to dobrze robię? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak, dobrze. I tak. Mam już plany do tego, jaka będzie podłoga, jakie będą ściany, jaki to ogólnie będzie wystrój. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Już w następnym odcinku powinna być tego większość. Dobra, tam się jeszcze szkło robi w piecyku. Oby mi starczyło tego szkła. Mam nadzieję, że projekt wymyśliłem fajny, że nie ma niczego podobnego. Jeśli widzieliście to już gdzieś, to ja mówię, że ja tego nie ściągnąłem, wymyśliłem sam z siebie. Czemu spadłem? Dobra, wracamy się.
I znowu zapomniałam stopera ustawić. No dobra, skończymy to szkło tam dawać i to będzie chyba koniec odcinka, bo już sporo trwa. A przynajmniej będziemy dawać tyle, póki nam się nie skończy. I tak. Przetopię trochę cobblestone'a na ten taki inny. Zrobię sztabki, takie ładne. Wyłożę nimi schody i podłogę w mojej bazie. Postanowiłem, że ściany będą z sandstone'u. Jeśli nie wiecie, co to jest sandstone, bo na przykład zaczynacie grać, to mam to? Mam. Sandstone jest taki w porównaniu do zwykłego piasku. I uznam, że tak będzie ładnie. Już mam pomysł, jaki będzie wystrój. Połączę się z moją starą bazą. To będą moje kopalnie. I mam nadzieję, że wam się podoba. Znowu spadłem. Dobra, już tutaj będę kończyć to. Widzę, że nie starczy nam szkła. I to dużo nam nie starczy. Ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. Cześć!